Znajdujemy się na początku ścieżki poznawczej Panzerwerk Mostniki. Najkrótsza ze wszystkich ścieżek na terenie Drawieńskiego Parku Narodowego, jeśli chodzi o ścieżki poznawcze po fortyfikacjach pozycji pomorskiej. Ścieżka liczy dużo poniżej 200 metrów. Dlaczego tak krótka? Ponieważ podczas zwiedzania widzimy tak naprawdę relikty tylko jednego obiektu, ale za to najważniejszego, największego na terenie Drawieńskiego Parku Narodowego, obiektu typu B-Werk. Propagandowo takie obiekty zaczęto też w pewnym czasie nazywać właśnie pancerwerkami. Skąd nazwa B-Werk, czyli dzieło B, obiekt B, budowla B, odporność B. Grubość ścian i stropów sięgała aż 1,5 metra. Była to więc według tej nomenklatury niemieckiej, według standardów niemieckich odporność B, stąd właśnie taka nazwa. Znajdujemy się już przy reliktach samego schronu. Co ciekawe, dla znawców tematów, czy dla tych, którzy chcieliby się dopiero, że tak powiem, zapoznać z fortyfikacjami pozycji pomorskiej, był to obiekt dwukondygnacyjny, jeden z kilkunastu, jaki wzniesiono tego typu obiektów na całej długości pozycji pomorskiej. Natomiast dla wszystkich obiektów to właśnie ten był protoplastą. Dwa rozwiązania technologiczne, których tutaj użyto. Przede wszystkim pierwszy raz zamontowano w obiekcie kopułę pancerną trzystrzelnicową typu 2P7. Druga rzecz, jako jedyny obiekt z tych ciężkich schronów miał stanowisko ogniowe w dolnej części, w dolnej kondygnacji. Było to rozwiązanie niespotykane, zastosowane tylko raz tutaj. Przed nami miejsce pierwotnego osadzenia kopuły, tutaj jak gdyby w całej tej masie tego schronu. Dziwić mogą, że tak powiem, te wszystkie elementy, które są troszkę dalej, troszkę wyżej, troszkę jak gdyby przesłaniałyby tą kopułę, gdyby ona tutaj nadal była. Podczas samych działań wojennych nie zostały zniszczone, natomiast były sukcesywnie wysadzane, także jeszcze w czasie wojny i krótko po niej. Ponieważ bano się, że układ granic wróci do tego układu przedwojennego, czyli sprzed 1939 roku, a wtedy te fortyfikacje wróciłyby po prostu nienaruszone do Niemiec. Stąd, że tak powiem, był taki nakaz, żeby wszystkie fortyfikacje, które zdobyto, które, że tak powiem, odnaleziono, sukcesywnie wysadzać w możliwie jak najszybszym czasie. Jeśli chodzi o obiekty, które przetrwały, słyszałem kilka takich teorii, niektóre po prostu zostały zapomniane, dlatego przetrwały, natomiast niektóre pozostawiono po to, żeby można było czerpać wiedzę, jeśli chodzi o rozwiązania konstrukcyjne. Po prostu miały być takim modelowym przykładem, z którego można było pewne rozwiązania technologiczne zgapić. Obiekty były wysadzane przez Armię Czerwoną i przez Armię Polską. Tam, gdzie obie te armie nacierały, gdzie odnajdywały wszelkiego rodzaju fortyfikacje, tam wysadzano je w powietrze.
Na słupku informacyjnym widzimy, jak potwornie obiekt jest zniszczony. Ilustracja dokładnie pokazuje, że ten fragment, który tutaj widzimy, nie jest to jak gdyby przód, nie jest to początek schronu, ale tak naprawdę jest to jego środkowa część, która po wysadzeniu dosłownie przeleciała nad miejscem posadowienia kopuły i znajduje się dzisiaj tutaj, gdzie się znajduje. Przed nami kolejne zagłębienie terenu, kolejny raz nienaturalne. Jest to równia ogniowa dla stanowiska karabinu maszynowego za płytą pancerną o grubości 20 cm. Jest to właśnie to stanowisko, o którym mówiłem, umiejscowione w dolnej części tego obiektu, skierowane w stronę osady dzisiejszych Mostnik, czyli dawnego Neubrick. Zaraz za nami mamy też rzekę Drawę. Jeśli chodzi o pole ostrzału kopuły pancernej, tak jak mówiłem, po drugiej stronie rzeki Drawy jest ścieżka poznawcza Głuskie Ostępy, na której byliśmy przed chwilą, tam przy tych dwóch obiektach. Tak właśnie te obiekty były skonstruowane, tak były posadowione, żeby mogły wzajemnie wspierać się ogniem. Tutaj należy nadmienić, że podstawowym uzbrojeniem obiektów pozycji pomorskiej były karabiny maszynowe starego typu MG08. Na pewno kojarzymy je z filmami o I wojnie światowej. Miały z przodu taką rurę, taką chłodnicę. Były one bardzo ciężkie, nieporęczne podczas walk okopowych, natomiast doskonale sprawdzały się jako broń stacjonarna zainstalowana w obiektach pozycji pomorskiej, ponieważ nikt ich nie planował przenosić. Jedynie w kopułach, tam gdzie miejsce było ograniczone, używano karabinów MG34, zdecydowanie mniejszych i nowocześniejszych. Tak duży obiekt jak Panzerwerk Mostniki otoczała tak zwana działka forteczna. I co ciekawe, na niej między innymi mamy elementy, też oczywiście relikty dawnych przeszkód przeciwpiechotnych. Były to słupki o wysokości około 1,35 metra, przez które przewinięta była jeszcze sieć kolczasta. Znajdujemy się na początku ścieżki poznawczej Mostniki, najdłuższa ze ścieżek poznawczych, jeśli chodzi o ścieżki po fortyfikacjach pozycji pomorskiej na terenie Drawieńskiego Parku Narodowego. Ponad 3 km, przejście ścieżki tak na spokojnie zajmie nam od godziny do półtorej. Kilkanaście obiektów, jeśli chodzi zarówno te żelbetowe, jak i elementy ziemne fortyfikacji, od elementy polowe. Dwa schrony ja nazywam je imiennymi, ponieważ miały kryptonimy nad wejściami. Fritz Detlef, o nich wiedzieliśmy wcześniej, natomiast w ostatnim czasie został odkryty, ujawniony jeszcze trzeci.
Co ciekawe, kryptonim obiektu Adolf. Na ścieżce znajduje też się między innymi schron studni wody, podobnie jak na ścieżce poznawczej Drewniany Kamień. Z tym, że co ciekawe, na drewnianym kamieniu tak jakby budowla, ten obiekt ma kształt, patrząc od góry, ośmioboku, tu natomiast jest kwadratowy. Najciekawszym obiektem, jaki znajdziemy na ścieżce poznawczej Mostniki, jest schron bojowy ze stanowiskiem obserwacyjnym oraz wspomniany już schron dowodzenia Detlef. Jesteśmy już przy obiekcie Detlef, przy obiekcie dowodzenia, dosyć duży. Przede wszystkim jego położenie robi wrażenie. On jest jak gdyby wpisany, takie wzgórze, to co tutaj widzimy. Kiedy on był cały niewysadzony, tak naprawdę chodząc po nim zauważylibyśmy obiekt dopiero wtedy, kiedy byśmy tutaj spadli dosłownie z tej ściany czołowej. Jeśli chodzi o te kryptonimy, on akurat w dwóch miejscach miał ten kryptonim Detlef, ten, który tutaj widzimy. Drugi był przy drugim wejściu, ponieważ do obiektu były aż dwa wejścia. I co ciekawe, te kryptonimy obiektów, nie licząc praktycznie tylko Dromadera w Starym Osiecznie, bo jest taki duży obiekt o takim kryptonimie, i tutaj na tej ścieżce, ale już na terenie lasów państwowych, zaraz obok granic Drawieńskiego Parku Narodowego. Takie obiekty spotyka się praktycznie w większej ilości tylko i wyłącznie na terenie parku, jeśli chodzi o te obiekty, które mają takie te kryptonimy. Jest to więc jedna z kolejnych ciekawostek, jeśli chodzi o fortyfikację pozycji pomorskiej na terenie Drawieńskiego Parku Narodowego.